Nasza Ziemia widziana z kosmosu nazywana jest błękitną planetą, a to przez oceany, które są w tym kolorze. Cotygodniowy niedzielny cykl ekopogadanek o oceanach nazwaliśmy Świat na Błękitnym Szlaku. Witamy Państwa w dwudziestym szóstym odcinku Ekopogadanek o oceanach z cyklu Świat na Błękitnym Szlaku. Dzisiaj dziesiąty dzień wojny w Ukrainie i wszystkie działania Polaków i ludzi dobrej woli na całym świecie skierowane są pomocowo w stronę Ukrainy. My oczywiście solidaryzujemy się z walecznym, dzielnym narodem ukraińskim, tak jak wszyscy Polacy i wszyscy ludzie dobrej woli. Dzisiejszy odcinek będzie to druga część wielkich katastrof ekologicznych na świecie. Myślę, że po obejrzeniu tego odcinka Państwo będą mieli pewnego rodzaju refleksję. W wyniku katastrofy ogromnego tankowca, który przewoził sto osiemdziesiąt jeden milionów litrów ropy, która wlała się do Zatoki Księcia Williama. Ta katastrofa zdarzyła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Te katastrofy ekologiczne związane z wyciekiem ropy naftowej, tak jak odcinek poprzedni, jak i ten, to nie przypadek. To nie przypadek, że wielkie koncerny naftowe, światowe, ogromne koncerny są zainteresowane przede wszystkim pieniędzmi, a nie patrzą na skutki tychże katastrof.
Dobrze by było, gdybyśmy zrozumieli, co to znaczy wielka katastrofa, co to znaczy, co to znaczy taka zatoka, która praktycznie przestała istnieć na długie, długie lata i w tej chwili powoli życie zaczyna się tam odradzać. Wyobraźcie sobie Państwo, że całe wybrzeże polskie Bałtyku zostało zanieczyszczone
ropą.
Wyobraźcie sobie, że ci, którzy lubią pojechać nad polskie morze, że nie macie możliwości nawet wejść na plażę, bo nie ma jak, bo cała plaża pokryta jest pięcio-dziesięciocentymetrową warstwą kleistego błota, które no nie ma co z tym za bardzo zrobić. Zbieranie tego, owszem, bierzemy, za chwilę pojawi się znowu, bo gdzieś dopłynęło do, do brzegu.
I wielkie firmy takie jak właśnie Exxon, jak British Petroleum i inne, Texaco, one wykryły tą ropę w najpiękniejszym miejscu na naszej kuli ziemskiej i zaczęły tam odwierty, a potem budowały rurociąg. Zobaczcie Państwo, jak szybko w trzy lata pociągnęli dwie nitki rurociągu długości tysiąc trzysta kilometrów. No bo się liczy kasa.
Zapraszamy na film.
Zapraszamy na film.
Dotąd jedynie gorączka złota w Klondike zdołała zakłócić spokój tego jednego z największych na świecie dzikich obszarów. Jest tam zakątek budzący szczególny podziw. Zatoka Księcia Williama.
Prince William Sound is arguably the finest marine ecosystem in North America.
Zatoka Księcia Williama to być może najwspanialszy morski ekosystem w Ameryce Północnej.
At the very northern end of the coastal rainforest, it's a wildly profligate place of fish and marine mammals and bird life.
Otoczona od północy lasem deszczowym strefy umiarkowanej, stanowi miejsce, gdzie występuje niezwykła obfitość ryb, morskich ssaków i ptactwa.
And even people who have grown up there all their lives are not humdrum about the place.
Nawet mieszkając tu przez całe życie, nie można znudzić się tą zatoką. dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku jeden z największych na świecie zbiornikowców wpadł na skały Bligh Reef w Zatoce Księcia Williama na Alasce. Zbiornikowiec Exxon Valdez przewoził sto osiemdziesiąt dziewięć milionów litrów ropy naftowej. Wyciek zniszczył jeden z najpiękniejszych zakątków na świecie i pozbawił miejscową ludność środków do życia.
Alaska is facing an ecological disaster.
Alasce grozi katastrofa ekologiczna.
Thousands of seabirds are dying in the slick, which also threatens rare sea otters, seals, whales and salmon.
W plamie ropy zdychają tysiące morskich ptaków, wydry, foki, wieloryby i łososie. Ale i w raju zdarzają się kłopoty. Wszystko się zaczęło od odkrycia dokonanego tysiące kilometrów stąd.
Men and machines have come here.
Ludzie i maszyny przybyli w miejsce, które miało stać się nowym Klondike.
They've come to what could be the new Klondike. But this time, the gold's the liquid variety, crude oil, which British Petroleum has struck here on the North Slope of Alaska.
Tym razem trafiono na płynne złoto. Koncern British Petroleum odkrył w North Slope na Alasce ropę naftową.
The oil companies just went crazy.
Koncerny naftowe ogarnęło szaleństwo.
They knew the size of this was greater than anything that had been done in Texas.
Wiedziały, że złoże jest większe od pokładów ropy w Teksasie. Było to największe złoże ropy naftowej w Ameryce Północnej. Szacowano je na miliardy baryłek. Koncerny naftowe B P, Exxon i Arco trafiły na nową żyłę złota.
Wojna Jom Kippur sprawiła, że dostarczenie na rynek ropy z Alaski stało się polityczną koniecznością.
Because of that war, most of the Middle Eastern oil producers have reduced overall production and cut off their shipments of oil to the United States.
Z powodu wojny producenci ropy na Bliskim Wschodzie zmniejszyli wydobycie i wstrzymali dostawy do Stanów Zjednoczonych. Poprawka zaproponowana przez senatora Alaski Mike'a Gravela rozwiązała problem. Prezydent Nixon podpisał zgodę na budowę rurociągu.
The Alaska pipeline's on its way.
Tak zaczęła się budowa mierzącego tysiąc dwieście osiemdziesiąt kilometrów rurociągu Trans-Alaska. Z nad Zatoki Prudhoe do portu Valdez na północnym brzegu Zatoki Księcia Williama.
The oil companies and the U S government said, look, we're gonna build this pipeline across Alaska into Valdez, haul all this oil via tanker to market.
Oświadczyli: zbudujemy rurociąg prowadzący przez Alaskę aż do Valdez. Stamtąd zbiornikowcami dostarczymy ropę na rynek.
Trust us. We're gonna have the best vessel traffic system in the world.
Będziemy mieli najlepsze na świecie systemy kontroli ruchu statków oraz zabezpieczenia przed skażeniem ropą naftową.
We're gonna have, uh, the best spill response system in the world. Not a drop of oil is gonna go into Prince William Sound.
Ani jedna jej kropla nie wpadnie do zatoki.
Trust us, relax, it's okay.
The construction of it just took three years and nine billion dollars to build it.
Budowa trwała zaledwie trzy lata i kosztowała dziewięć miliardów dolarów.
The oil companies just threw money at it to get it done as rapidly as possible because they didn't care.
Koncerny naftowe nie szczędziły pieniędzy, by prace posuwały się jak najszybciej. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku rurociąg doprowadzono do Valdez. Wzbogaciły się na tym zarówno koncerny naftowe, jak i mieszkańcy Alaski. Alyeska to po inuicku Alaska. Taką nazwę nadały koncerny naftowe konsorcjum kierującemu pracą terminalu portowego w Valdez. Napełniano tam dwa zbiornikowce dziennie, dostarczając do stanów kontynentalnych pół miliarda baryłek ropy rocznie. Zadaniem Alyeski było też rozwiązywanie ewentualnych problemów. Na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych wydarzyło się wiele mniej poważnych wypadków. Rybacy poczuli się zaniepokojeni. Obawiano się, czy Alyeska poradzi sobie z dużym wyciekiem ropy.
When spring is beginning, it begins with the arrival of the herring in these massive schools to do their spawning.
Nadchodziła wiosna. Do zatoki przypływają wtedy wielkie ławice śledzi, aby składać ikrę.
So we were getting organized. We were gonna shovel the snow off the boats, check out the nets.
Szykowaliśmy się do pracy. Odgarnialiśmy śnieg z łodzi, sprawdzaliśmy sieci. Panowała radość.
So happy and exuberant that the herring have shown up.
Przez Zatokę Księcia Williama prowadzą dwa tory wodne. Jeden dla wpływających, drugi dla wypływających zbiornikowców. Tor wychodzący pokrywał lód, więc kapitan poprosił o zezwolenie wpłynięcia na drugi tor.
So he cut across the median, just like a median in a double highway.
Wpłynął na dzielący oba tory pas, niczym na odcinek między pasmami autostrady.
And he's supposed to turn and go out the inbound lane.
Potem zamierzał wpłynąć na tor wiodący do zatoki.
Oba tory były wolne, ale kurs, jaki obrał Hazelwood, prowadził zbiornikowiec prosto na podwodne skały.
There was really spectacular damage.
Zrobiła się ogromna dziura.
The one inch plus thick steel was really paper mache.
Stalowa powłoka grubości około trzech centymetrów rozdarła się jak papier.
When that ship went aground, it pushed rock up into one of the tanks uh, that was as large as a Volkswagen.
Gdy okręt osiadł na mieliźnie, w jeden ze zbiorników wbiła się skała wielkości Volkswagena.
And it stripped the tanks on one side so that tank after tank after tank after tank was open.
Potem jeden po drugim rozdzierała kolejne zbiorniki.
And oil came out on that side.
Wylała się z nich ropa.
There still exists long-term environmental damage in Prince William Sound.
W Zatoce Księcia Williama szkody w środowisku miały długofalowe skutki.
After three summers of two billion dollars worth of work, thirteen thousand workers, a thousand vessels, a hundred aircraft, they recovered maybe five percent of what was spilled.
Po trzech letnich sezonach pracy kosztującej dwa miliardy dolarów, w której wzięło udział trzynaście tysięcy ludzi, tysiąc łodzi i setki samolotów, zebrano może pięć procent rozlanej ropy.
So pretty ineffective.
Bardzo mizerny efekt.
The oil spill took away our dreams, took away our goals that we shot for.
Wyciek ropy zniszczył nasze marzenia i plany. Ból był tak wielki, że postanowiłem już nigdy więcej o niczym nie marzyć.
And it hurt so much that I never created goals or dreams ever again.
Exxon także został skazany za spowodowanie wycieku, ale na pierwsze strony gazet trafiły głównie informacje o sytuacji miejscowej ludności.
Essentially, when the oil hit the water, it not only contaminated the entire environment, but it shut down entirely all commercial fishing and other commercial activities dependent on the water.
Ropa nie tylko zatruła środowisko naturalne, lecz także doprowadziła do upadku tutejszy przemysł rybacki oraz całą tutejszą gospodarkę morską.
We had the trial in three phases.
Istotne były trzy sprawy.
The first part was, did in fact Exxon know Hazelwood was drinking and driving?
Po pierwsze, czy koncern wiedział, że Hazelwood kieruje zbiornikowcem po pijanemu?
If so, should they be liable for punishment as a result of allowing that to occur when they were in charge?
A jeśli tak, to czy podlega za to karze?
And the, verdict, the jury came back and decided in our favor.
Ława przysięgłych wydała werdykt na naszą korzyść.
Said yes, they should.
Uznała, że powinni ponieść karę.
And then we said how much punishment should be awarded to these plaintiffs against Exxon for having allowed Joe Hazelwood to drive and create this terrible damage.
Wtedy zapytaliśmy, jakie odszkodowanie należy się rybakom od Exxona za to, że dopuścił, by Hazelwood doprowadził do katastrofy.
And the jury came back with a verdict in our favor for five billion dollars.
Ława przysięgłych orzekła, że powinien im zapłacić pięć miliardów dolarów.
Today, that five billion dollars is three and a half weeks of net income production.
Dziś pięć miliardów dolarów koncern zarabia w trzy i pół tygodnia.
And I don't know, that's, uh,
To, co się stało, zmieniło moje życie.
you know, that's, that's changed my life. We learn by significant things that are on the news today, and then tomorrow it's, it's old news, and then they move on to something else, and they just kind of forget.
Nauczyłem się, że ważne rzeczy, o których dziś słyszymy w wiadomościach, jutro przejdą do historii. Pojawi się nowy temat, a o tamtym wszyscy zapomną.
Um,
Życie stopniowo powraca do zatoki. Odrodziły się populacje wydry i łososia. Ale miejscowym orkom grozi wyginięcie, a łowiska śledzi wciąż pozostają zamknięte.
Exxon przez czternaście lat kwestionował kwotę pięciu miliardów dolarów odszkodowania zasądzonego na rzecz rybaków. dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące ósmego roku Sąd Najwyższy uchylił wyrok. pięć miliardów dolarów zamieniło się w pięćset osiemdziesiąt milionów. Obecnie każdy rybak ma otrzymać od koncernu średnio dwanaście tysięcy dolarów.
Dziękujemy za dzisiejsze obejrzenie odcinka. Już w kolejną niedzielę następny odcinek. Na końcu naszego odcinka w komentarzach jest link do konta Pomagamy dla Ukrainy. Jeżeli jesteście Państwo w stanie zrobić jakiś mały przelew, to to jest takie konto, z którego pieniądze idą bezpośrednio na Ukrainę. To tyle. Dziękujemy.